Strzegomska Dwunastka! Strzegomska Dwunastka! Trwa dwunasta Strzegomska Dwunastka, Biegajmy Razem, biegowe święto w Strzegomiu, granitowym sercu Polski. Bardzo gorąco dziękujemy wszystkim organizatorom i partnerom zaangażowanym w organizację oraz wsparcie finansowe, rzeczowe i osobowe. Organizatorami biegu są Stowarzyszenie Strzegomska Dwunastka, Gmina Strzegom, Powiat Świdnicki, Ośrodek Sportu i Rekreacji w Strzegomiu oraz Strzegomskie Centrum Kultury. Partnerzy główni E W Armatura, Betkom partner tytularny Mistrzostw Branży Kamieniarskiej, Granex oraz Granitowa Galeria. Partnerzy W Z K Wiktoria, Wałbrzyskie Zakłady Koksownicze, Bricomarché, Market Budowlany w Strzegomiu, Arysta Polska Zakład w Strzegomiu, Waterjet Strzegom, Wojtasik Transport, firma Brukers, Yo Design, Kamieniarstwo Zenon Kiszkiel, Punkt Piękności, Browar Łażany, Graverbus, Pucharki kropka p l oraz Zagard, Studio Wizerunku firmy. Wspierają nas Komisariat Policji w Strzegomiu, O S P Gminy Strzegom, Wodociągi i Kanalizacja w Strzegomiu, Zakład Usług Komunalnych w Strzegomiu, McDonald's Strzegom, Cukiernia Chabierski, Sklep Ogólnospożywczy To i Owo, Krzysztof Krupnik oraz Wiesław Witkowski. Patronat medialny, Maratony Polskie kropka p l, Kurier Kamieniarski oraz Radio Sudety dwadzieścia cztery. Obsługa elektroniczna Super Sport. Bieg jest dofinansowany ze środków budżetowych Gminy Strzegom.